Dzień dobry, z tej strony Maciej Przygórzewski, serwis Walutomat.pl. Przygotowałem dzisiaj dla Państwa analizę najciekawszych rzeczy dziejących się na wykresach walutowych. Zaczniemy od EURPLN, jak co tydzień. Tutaj widzimy dalsze próby umacniania się złotego. Złotemu tak naprawdę pomaga ogólna sytuacja rynkowa, która sugeruje, że może dziać się wyjątkowo dobrze dla złotówki. To dotyczy głównie podwyżek stóp procentowych, które biorąc pod uwagę obecne oczekiwania rynków są już niemal pewne w lutym, dlatego też złoty co jakiś czas testuje kolejne lepsze dla siebie poziomy. Tutaj widzimy dzisiaj już pierwszą od dawna próbę zejścia poniżej poziomu 4,51, co pokazuje, że tak naprawdę zaatakowanie poziomu 4,50 jeszcze w tym miesiącu jest zupełnie możliwe. Natomiast nie można też wykluczyć, że dojdzie do jakichś wydarzeń, które spowodują, że będziemy świadkami korekty. Tym bardziej, że jeżeli weźmiemy sobie na przykład, zobaczymy ten ruch, cofniemy trochę wykres, ten ruch tutaj to jest mniej więcej już 12 groszy i to bez jakiejś większej korekty, może tutaj z jednym wyjątkiem po drodze, tu widzimy takim, i to nieszczególnie silnym, w związku z czym w tym ruchu już jest wyraźne miejsce na jakąś korektę i teraz spora część inwestorów pewnie szuka momentu do realizacji zysków, w związku z czym jeżeli by się pojawiły jakieś wyraźne dane słabsze dla Polski, no to możemy się takiego elementu właśnie nagłego osłabienia złotówki, który będzie realizacją tego spodziewać. Z drugiej strony też trzeba pamiętać, że mimo tego, że mamy w tej chwili chociażby w ostatnich dwóch dniach wyraźny wzrost zachorowań na COVID, co takim typowym momentem potencjalnie słabszych danych, tutaj prawie nie ma reakcji na złotym. Mimo tego, że mamy powyżej tych 30 tysięcy zachorowań, tutaj się niewiele dzieje. Głównie dlatego, że tak naprawdę nie wrócił temat lockdownu do takiego głównego nurtu rozważań. Mimo tego, że choruje nas w tej chwili bardzo dużo, jest bardzo dużo tych testów pozytywnych, spora część szpitali ma już realne problemy z wydajnością, to tutaj tak naprawdę nie mówi się o kwestiach zamykania gospodarki. Są te kolejne ograniczenia w niektórych sklepach dla osób niezaszczepionych. Te spotykają się często również z bardzo dużymi protestami, w związku z czym wiele sklepów nie odważa się nawet na wprowadzanie tych limitów. No i tutaj oczywiście za wyjątkiem tych, które muszą z powodów ustaw. I tu jakby no Wygląda na to, że cała ta taka tematyka covidowa ogólnoświatowo generalnie przestała mieć większy wpływ na rynki walutowe, ponieważ inwestorzy już teraz zakładają, że kolejne lockdowny, nawet jeżeli się będą pojawiać, one będą relatywnie słabe, one nie będą już miały wpływu bezpośredniego na gospodarkę, w związku z czym liczba zachorowań trochę schodzi na drugi plan w kwestiach oczywiście finansowych. I to samo właśnie w tej chwili widać złoty, natomiast króluje tutaj to oczekiwanie na podwyżki stóp procentowych. To one właśnie, patrząc chociażby na stawkę WIBOR-u, która cały czas rośnie, tu widać oczekiwania kolejnych, kolejnych podwyżek stóp. No i inwestorzy, widząc, że te podwyżki, przynajmniej ostatnia seria, znaczy seria to jest jakby taka obserwacja, ponieważ Rada Polityki Pieniężnej w dalszym ciągu uważa, że nie mamy cyklu podwyżek, natomiast biorąc pod uwagę, że ostatnie podwyżki stabilnie są o 0,5%, no to można się spodziewać, że nawet jeżeli nie będzie utrzymane to tempo, to chociaż będzie utrzymana decyzja o podwyżkach. No i to powoduje, że po prostu inwestorzy coraz chętniej patrzą na złotówkę, tym bardziej, że jej punkt odniesienia w postaci euro tutaj wyraźnie Europejski Bank Centralny odrzuca na razie możliwości kolejnych podwyżek stóp procentowych. Na głównej parze walutowej świata widać kolejny taki tutaj powrót wtorkowy do starych poziomów, które były na euro-dolarze. Tutaj wracamy w te okolice takie 1,13, 1,1350. Powodem są tak naprawdę lepsze dane, które w tej chwili napływają ze Stanów Zjednoczonych. Dzisiaj zresztą o 14:30, jak rozpoczynaliśmy, mieliśmy dwa ważne odczyty. Z jednej strony indeks Fed z Filadelfii i tutaj, o, tu jest wyraźna niespodzianka, jest aż 286 tysięcy wniosków o zasiłek dla bezrobotnych. Jeżeli sobie przyjrzymy się tym danym, to będą najwyższe dane od wielu tygodni. Tutaj widzimy dobrze 10 tygodni przerwy od tak wysokich wyników. Pod koniec listopada byliśmy już, początek grudnia, zaczęliśmy wchodzić w takie wyniki w okolicach 200 tysięcy i one miały miejsce mniej więcej półtora miesiąca. Teraz mamy nagły wyskok. Zobaczymy, jak będą wyglądały kolejne dane. Natomiast widzimy też to na wykresie walutowym, że tu po samej publikacji widzimy już lekkie osłabianie się dolara względem euro. Na danych jednodniowych to tu <laughs> widać wyraźniej, że inwestorzy jednak traktują ten odczyt poważnie. Natomiast też trzeba pamiętać, że to są jednak dane tygodniowe, w związku z czym nawet jeżeli będziemy mieli te wyniki w tym tygodniu wyraźnie gorsze, to trzeba skonfrontować je z wynikami z poprzedniego tygodnia, z wynikami, które będziemy mieli za tydzień, zobaczyć, jak się po prostu rozkłada średnia miesięczna, średnia z tych czterech kolejnych rezultatów. Ona będzie teraz co prawda słabsza niż była wcześniej, ponieważ tak jak widzieliśmy na tym wykresie słupkowym, te wyniki były już lepsze. Natomiast to też pozostaje pytanie, jak mocno to się rozłoży w czasie i jak bardzo tak naprawdę ten rynek będzie wracał w okolice tych takich 300 tysięcy, czyli ten taki już pułap raczej wysoki dla amerykańskiego rynku pracy, przynajmniej w standardowej wersji. No bo też musimy pamiętać, że ostatnie dane na temat bezrobocia w Stanach Zjednoczonych, one były wyjątkowo dobre, udało się zejść poniżej 4%, natomiast była relatywnie mała liczba tworzonych nowych miejsc pracy, co sugerowało właśnie, że ten rynek będzie jakąś taką stabilizację przechodził. No gdyby tak się nie działo i dalej spadałoby bezrobocie, to bardzo szybko złapalibyśmy te rekordowo niskie poziomy bezrobocia sprzed pandemii. A też trzeba pamiętać, że ten okres taki, który mamy w tej chwili poświąteczny, jest takim momentem na rynku pracy bez prac sezonowych, bez innych rzeczy, w związku z czym tutaj faktycznie, jeżeli mówimy o takim cyklicznym bezrobociu, no to bezrobocie w takich okolicach właśnie stycznia, lutego, marca, kiedy jeszcze nie ma tych prac sezonowych, ono powinno delikatnie rosnąć w gospodarkach, szczególnie mocno w tych gospodarkach, które są oczywiście zależne od rolnictwa, natomiast w Stanach Zjednoczonych rolnictwo nie jest tutaj żadnym dużym pracodawcą procentowo, w związku z czym to nie powinno mieć aż tak dużego znaczenia. Kolejnym wykresem, na który warto zwrócić uwagę, jest wykres ropy naftowej, która cały czas rośnie. To jest akurat ropa londyńska, ona jest trochę droższa od ropy amerykańskiej za baryłkę. Natomiast widzieliśmy tutaj, że udało się wczoraj przebić na chwilę poziom 89 dolarów za baryłkę, co sugeruje, że nie tylko waluty ignorują ostatnie wydarzenia z pandemii, również ropa naftowa pokazuje, że pandemia jest niestraszna, że mimo tego wzrostu zachorowań, ten wzrost zachorowań mamy nie tylko w Polsce, na świecie również w ostatnich tygodniach biliśmy rekordy zachorowań, w związku z czym teoretycznie jeszcze kilka miesięcy temu tego typu wzrosty powodowałyby nagłe załamanie ropy naftowej, natomiast w tej chwili, ponieważ inwestorzy mają już to przeświadczenie, o którym wspominałem, że kolejne wzrosty które są na rynku zachorowań, one się nie będą przekładały na kolejne lockdowny, to widzimy, że zachorowania swoje, rynek swoje, tutaj jakby już to takie połączenie między tymi dwoma wydarzeniami chyba właśnie zostało zerwane i nie wygląda na to, że o ile nie wrócimy oczywiście do lockdownu, żeby ono miało być przywrócone. I tu jak widać po prostu chodzi o to, że to nie zachorowania powodowały strach na rynkach, tylko lockdowny, a w momencie, kiedy nie ma lockdownów, to zachorowania są po prostu nieistotne. I ostatnim elementem na dzisiaj jest taka w sumie trochę ciekawostka, to jest wykres euro do liry tureckiej. Tutaj widzimy, że ta zmienność jest zdecydowanie większa niż na większości znanych nam walut. Natomiast dzisiaj wbrew temu, co wiele osób oczekiwało, tamtejszy bank centralny utrzymał stopy procentowe na niezmienionym poziomie. Nie mamy już kolejnych obniżeń, natomiast pamiętajmy, że główna stopa procentowa w Turcji wynosi obecnie 14%, jest to znacznie poniżej poziomu inflacji, która wyraźnie przekracza 20%. W związku z czym to jest taki sygnał, że okej, tamtejszy bank centralny przestaje szaleć i przestaje zgodnie z zaleceniami prezydenta walczyć z inflacją kolejnymi obniżkami stóp procentowych, co oczywiście było szaleństwem, przynajmniej zgodnie ze standardową makroekonomią. Natomiast w dalszym ciągu nie dzieje się to, co się powinno dziać, a powinniśmy być świadkami gwałtownych wzrostów stóp procentowych, a wraz z gwałtownymi wzrostami stóp procentowych ilość lir tureckich, które płacimy za 1 euro, powinna spadać, bo to jednak powinno umacniać walutę. W związku z czym sam fakt, że skończyliśmy z szaleństwem, wcale nie znaczy, że jest dobrze. I też pytanie, jak zachowa się bank centralny w kolejnych miesiącach, jak będą wyglądały naciski. Na parach walutowych z lirą turecką z pewnością nie będzie nudy, aczkolwiek też trzeba pamiętać, że ta para często o tej porze roku jest mniej popularna, bo to jak jest destynacja taka wakacyjno-urlopowa. I to było wszystko, co dzisiaj dla Państwa przygotowałem. Bardzo dziękuję za uwagę i miłego dnia życzę.